Siema, z tej strony Depaterowski. Dzisiaj wam opowiem 7 faktów o aplikacji Tik Tok. Zapraszam do oglądania. 1. Tik Tok powstał we wrześniu 2016 roku w Chinach jako Douyin. Jego twórcą jest 36-letni Zhang Yiming z przedsiębiorstwa ByteDance. W kolejnym roku Tik Tok zaczął podbijać inne kraje. 2. Obecnie na TikToku jest ponad 800 milionów aktywnych użytkowników, z czego ponad 150 milionów mieszka w Chinach i korzysta z chińskiej wersji aplikacji. 3. Aplikacja została ściągnięta dotąd z App Store i Google Play ponad 1,5 miliarda razy. 4. Tik Tok ma biura na całym świecie, w Pekinie, Berlinie, Dżakarcie, Londynie, Los Angeles, Moskwie, Mumbaju, São Paulo, Seulu, Szanghaju, Singapurze i w Tokio. 5. Tik Tok to czysta rozrywka? Nie zdaniem władz w Indonezji. W lipcu 2018 roku indonezyjski rząd zakazał używania aplikacji, która, ich zdaniem, propagowała niewłaściwe treści. Podobnie stało się później w Bangladeszu. 6. Najpopularniejszą użytkowniczką TikToka poza Chinami jest amerykańska wokalistka i celebrytka Loren Gray, jej konto obserwuje ponad 40 milionów osób. Wcześniej na TikToku rządziły niemieckie bliźniaczki Lisa i Lena. 7. Użytkownicy TikToka spędzają dziennie w apce średnio od 40 do 50 minut. Dziękuję za obejrzenie filmu, zostaw subskrypcję i łapkę w górę.